bajkowisko kropka p l zaprasza.
Dla bajkowiska Maria Julia Zaleska, Wieszczka Okruszyn, czyta Karolina Muszalak-Buława. Adaś był dobrym, posłusznym chłopcem. Miał tylko jeden zły zwyczaj. Bardzo nieporządnie jadł chleb i bułeczki. Na przykład połamał kromkę chleba, zjadł mały kawałeczek, a resztę podrobił, porozrzucał po całym stole, czasem i pot. Potem brał drugą kromkę, z którą robił dokładnie to samo. Matka często przestrzegała Adasia. Mówiła mu, że to brzydko tak marnować chleb, że na świecie jest dużo ubogich dzieci, które czasem nawet kawałeczka suchego chleba nie mają, gdy dokucza im głód. Adaś słuchał słów matki, kiwał głową, że rozumie, ale po chwili zapominał i znów robił to samo. Pewnego razu, latem, w piękną pogodę, mama wybrała się z Adasiem do lasu. Zabrali ze sobą spory podwieczorek, bo na świeżym powietrzu zawsze ma się wyborny apetyt. Adaś pierwszy raz w życiu widział taki duży las. Wszystko go tam bawiło. Słuchał kukania kukułki, kucia dzięcioła, świergotu różnych ptasząt. Nagle zobaczył wiewiórkę. Skakała po gałęziach drzewa. Wiewiórka także spostrzegła Adasia. Niestety, takie dzikie zwierzątka zwykle okropnie boją się małych chłopczyków, bo wiedzą, że ci lubią je chwytać i męczyć, a przynajmniej więzić, co dla biednego stworzenia przyzwyczajonego do swobody jest męczarnią. I tak wiewiórka, spojrzawszy tylko na Adasia, rzuciła się do ucieczki, skacząc z jednego drzewa na drugie. Chłopiec gonił ją. Nie tyle chciał ją złapać, co lubił patrzeć na jej zgrabne susy. Mama, zajęta odpakowywaniem podwieczorku, nie zauważyła nawet, że chłopczyk się oddalił. A ten, biegnąc prędko, co by wiewiórki nie stracić z oczu, zapuścił się w głąb lasu. W końcu wiewiórka go prześcignęła, nie mógł jej nigdzie dojrzeć. Dopiero wtedy przypomniał sobie, jak mama po kilka razy powtarzała, aby nie odchodził od niej daleko, bo las duży, gęsty, więc łatwo w nim zabłądzić. I naprawdę zabłądził. Zaczął biec, wołał mamę z całych sił, ale tylko echo leśne, jakby naśmiewając się z niego, powtarzało: Mamo! Mamo!
Głos mamy wcale się nie odzywał. Adaś najpierw biegł w jedną stronę, potem zawrócił w inną i znów w inną. Wszystko na próżno. Nie było sposobu trafić do miejsca, gdzie mama została z koszem. A gdy przypomniał sobie o podwieczorku, poczuł, że jest głodny i to bardzo, bardzo głodny. Wyjeżdżając z domu, prawie nie zjadł obiadu. Taki był przejęty. Teraz do podwieczorku dostać się nie może. Na domiar złego ogarnął go strach, bo przecież w lesie bywają wilki i inne drapieżne zwierzęta, a te jak nic gotowe małego chłopczyka pożreć na podwieczorek. Musiało upłynąć sporo czasu, bo Adaś okropnie się zmęczył. Nóg prawie nie czuł i spłakany, zabiedzony, nie mogąc już zrobić ani kroku więcej, padł pod drzewem, niepokojąc się, co będzie, gdy słońce zajdzie i zrobi się ciemno. Już prawie zaczął tracić przytomność, gdy nagle coś pojawiło się i poruszyło między drzewami. Rozległ się dziwny szelest. Adaś zamknął oczy, bał się, że zobaczy zaraz coś okropnego. Po pewnym czasie otworzył znów oczy, spojrzał i o dziwo, to nie zwierz drapieżny, tylko śliczna młoda pani, pięknie ubrana, stała w pobliżu pod drzewem. Miała na sobie błękitną jak niebo sukienkę, szarfę z białej, przejrzystej gazy, a na głowie wianeczek z polnych kwiatów. U jej nóg stał duży kosz, cały napełniony kromeczkami chleba, każda różnej wielkości, i połamanymi bułkami. Trochę dalej zobaczył Adaś gromadkę dzieci, starszych i młodszych, siedziały na trawie. Wszystkie były ubrane bardzo skromnie, ubogo, ale twarzyczki i ręce miały czysto umyte. Podchodźcie po kolei, odezwała się piękna pani, zwracając się do nich. Najbardziej głodne niech przyjdą pierwsze, ale spokojnie, chleba wystarczy dla wszystkich. I dzieci bez żadnych sporów zgodnie, spokojnie zbliżały się do niej, a ona wyjmowała z kosza kawałki chleba i rozdawała każdemu po kolei. Adaś, niewiele myśląc, zerwał się także, podbiegł do tej pani i wyciągnął swą rączkę po chleb, bo i on przecież był bardzo zgłodniały. A to co? Spytała piękna pani, zupełnie innym, poważnym i surowym głosem. Ty, mój chłopczyku, nie masz prawa do tego chleba.
Ale mnie tak bardzo chce się jeść, odrzekł chłopczyna żałośnie. Chcesz jeść? Powtórzyła pani. To dobrze. Poczułeś dziś, co to jest głód. I może zrozumiesz, że nie godzi się marnować chleba, gdy ma się go pod dostatkiem. Bo są inni, ubożsi, którym ten chleb przydać się może. Ja jestem wieszczką okruszyn. Zbieram po świecie wszystkie resztki, okruszyny chleba i bułek, rozrzucane przez takie niebaczne dzieci jak ty. O, dużo, bardzo dużo zawsze zbierałam po tobie. Gdy uzbieram pełny kosz okruszków, rozdaję to biednym, głodnym dzieciom, a najdrobniejsze okruszyny sypię ptaszętom. Mówiąc to, wieszczka wzięła ze spodu kosza garść drobnych okruszyn, rzuciła na trawę i wnet zleciało się do nich mnóstwo ptasząt. Zajadały chciwie. Ale ty nic z tego dziś nie dostaniesz, mówiła dalej do Adasia. Dlaczego marnowałeś chleb? Widzisz, jaka to przykra rzecz być głodnym i nie mieć czym się posilić? Oj, będziesz miał nauczkę. Ależ ja taki okropnie, okropnie głodny jestem, wołał biedny Adaś, zalewając się łzami. W końcu padł na kolana, złożył rączki i powiedział błagalnym głosem. O, pani wieszczko, kochana pani wieszczko okruszyn, ja się już poprawię. Nigdy nie będę rozrzucał chleba, nigdy w życiu, tylko proszę mi dać choć garsteczkę tych okruszynek, tych, co dla ptaszków. Czy naprawdę przyrzekasz? Zapytała wieszczka łagodniej. Czy obiecujesz dotrzymać słowa? O, dotrzymam, dotrzymam, powtarzał Adaś. Nigdy, przenigdy nie wyrzucę już najmniejszej choćby okruszyny chleba. To dobrze. Teraz zamknij oczy, powiedziała wieszczka. Chłopczyk zrobił, jak prosiła go wieszczka. W tej samej chwili uczuł jakieś ramiona obejmowały go i unosiły w górę. Spojrzał i wykrzyknął z radości. To mama trzymała go w objęciach, okrywając pieszczotami. Wieszczka okruszyn znikła razem z koszem. Znikła też gromadka głodnych dzieci. Zostali tylko Adaś i mama. Biedaku mój, mówiła mama, zasnąłeś ze zmęczenia i coś strasznego musiało ci się chyba przyśnić, bo jęczałeś i żaliłeś się przez sen. Dzięki Bogu, że cię odszukałam. Chodźmy prędko na podwieczorek. Musisz być bardzo głodny. Ach, to wszystko mi się śniło, zawołał Adaś. Co ci się śniło? Co? Dopytywała mama.
Adaś opowiedział mamie swój sen, a ona, wysłuchawszy go do końca, rzekła: Radzę ci jednak, moje dziecko, dotrzymać słowa danego przez sen tej wieszczce okruszyn, bo w tym, coś od niej słyszał, jest dużo prawdy. Dotrzymam, mamusiu, dotrzymam, zapewnił Adaś, zajadając się pod wieczorkiem, aż uszy mu się trzęsły. Potem poprosił mamę, aby to, co zostało, posypała ptaszkom. Tak, jak robiła to wieszczka okruszyn.
Koniec.
Bajka pochodzi ze źródeł Polony.